Hejka kochani, witam Was już na drugim vlogu na tym kanale. Dzisiaj zobaczycie moją pielęgnację twarzy przed takimi cięższymi makijażami. Zobaczycie mój makijaż na studniówkę, bo to właśnie dzisiaj mam studniówkę. Zobaczycie moją sukienkę, cały mój outfit studniówkowy, mój cały makijaż oraz włosy. Także zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, i wpadajcie na moje social media, na mojego Instagrama oraz TikToka, ponieważ jestem tam codziennie i staram się być aktywna na Instagramie, a TikToki pojawiają się u mnie każdego dnia. Także zapraszam Was do oglądania. Chciałam tak w ogóle jeszcze dodać, że ten film to będzie trochę taka pamiątka moja ze studniówki, bo czy za pół roku, czy za rok, czy za 2, 3, pięć lat mogę sobie odtworzyć ten film mówić, kurczę, tak wyglądała moja studniówka. Jest to nie tyle jakiś byle jaki film czy vlog na YouTube, tylko jest to dla mnie przede wszystkim pamiątka, zbiór fajnych chwil, Także mam nadzieję, że przeżyjecie tę studniówkę razem ze mną i że po prostu film Wam się spodoba. Pierwsze, co w ogóle zrobię, to jest to oczywiście pielęgnacja, bo muszę moją skórę nawilszyć, odświeżyć, żeby ten makijaż po prostu jakoś się trzymał. Także ja idę do łazienki, bo zawsze właśnie robię pielęgnację, maseczki i ty. Takiego typu sprawy, to zawsze robię to w toalecie, bo w pokoju, w pokoju wszystko usypię, więc e, idziemy do toalety. Ok, pierwsze co zrobię, to będzie to założenie tego. Nawet jak to się nazywa takiej opaski, żeby moje włosy się jakoś nie pobrudziły od masek i od wszystkiego. Kolejnymi etapami będzie mycie skóry e, i przygotowanie je pod maseczkę, ale tego już nie będę nagrywała, bo pokazałam to we wcześniejszym vlogu, więc zapraszam Was, jeżeli. Nie oglądaliście. Ok, ja mam już maseczkę nałożoną po 10 minutach, także czekamy kolejne 10 minut i zmywamy całość i lecimy do makijażu. Ja już jestem co? po pielęgnacji, także Zaczynamy z makijażem i wydaje mi się, że albo jakoś w trakcie makijażu się to pokaże, albo po prostu nagram już efekt końcowy, także zaczynamy make up. Panie generalnie mam trochę szopę na głowie, ale zapomniałam wam dograć jakby najpierw włosów, potem makijaż, tylko już mówicie, możecie mi zobaczyć pełnej wersji, także e, tak się prezentuję. Mam trochę słabe światło, więc możecie zauważyć, że e, z tej strony i z tej strony mam właśnie doczepione takie kryształki, trochę jak e, z Euforii z tego serialu. E, no i co? Mam tak pokręcone włosy, one mi się trochę oklapną, więc mój make up i fryz jest już gotowy na studniowe, także zaraz wam się pokażę w sukience, w butach i co? lecimy na Studniówkę, ale najpierw yy, jadę odebrać mojego chłopaka, bo on grał teraz mecz, więc najpierw przystanek mój chłopak i potem przystanek już Studniówka. Tak prezentuje się moja sukienka. Eee, ja do tego będę miała jeszcze buty na wysokim obcasie, ale to dopiero zaraz będę zakładała i tak wygląda jeszcze raz mój makijaż. Także tak prezentuje się cała moja stylówka na na studniówkę. Jeszcze pokażę buciki. Buciki są na takim obcasie i wydaje mi się, że będą bardzo, bardzo wygodne. Tak jak je miałam w domu, to jak chodziłam w nich, to po prostu było mi strasznie wygodnie, więc postanowiłam, że to te właśnie ubiorę na studniówkę. Dobra, my jesteśmy już w drodze. Mm, zaraz właśnie idziemy po chłopaków i potem lecimy na studniówkę. Gdzie to się wydarzyło? Jesteśmy już na miejscu, wszystko już jest. Wiecie, no przyszliśmy przebrać się I nagle się okazało, że Zapomniałam wziąć Bartka Garnitur Rozumiecie? Zapomniałam wziąć Bartka garnitur z domu I teraz oczywiście jest całe opóźnienie Bo Nikola zapomniała i moi rodzice Muszą jechać znowu do domu I wrócić tutaj Także jest trochę opóźnienie I no masakra Taka historia Że nada. Now it. Będąc na tej studniówce, Wielka ja Pani, zapraszam Was do stołów na gorący posiłek mm. Dokładnie jest godzina 3.08 i my właśnie dotarliśmy z powrotem do domu i teraz właśnie jestem w trakcie zdejmowania makijażu i po prostu umieram jest mi takie zimno, że muszę siedzieć w płaszczu i w ogóle sorry, że szepczę, ale moi rodzice już śpią, także kochani, tak właśnie wyglądała moja studniówka wiem, że dużo nie udało mi się nagrać po prostu czasami zapominałam zostawiłam gdzieś indziej telefon, także przepraszam was za to, ale mam nadzieję, że że chociaż Część tej studniówki pokazałam. Wkleję też może jakieś urówki, bądź jakieś zdjęcia studniówki. Także, kochani, dziękuję, że, że byliście, że oglądaliście. Nie zapomnijcie o łapieczce w górę oraz o miłym komentarze bądź subskrypcji. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia, pa! pa.